Siema widzów, witam, witam serdecznie. Ogłoszona został koniec promocji Rio, jest to dwudziestego i zapraszam was jeszcze wstępie do subskrybowania i użycia kodu ELzard na KeyDropie. I co? Szybki kontencik, szybkie info, bo ciekawie jest. Przed chwilą mi się w ogóle kupiła kosa, co najlepsze, kosa mi się kupiła od samego Merghaniego. Wlazłem na jego profil, Merghani sprzedał mi kosę, którą od razu wystawiłem, bo kupiłem ją na short term, ale to nie jest ważne, e, <laughs> więc śmieszna sytuacja, ale dobra, nieważne, to co się dzieje, to jest pojebane. Antwerp, ka-, Antwerp, zobaczcie to, Antwerp Capsule. Eee, gdzie jest Antwerp Capsule? Antwerp Capsule trzy dziewięćdziesiąt pięć, trochę spada. Kurwa, cztery złote za kapsułę z Antwerpu. Antwerp sobie szczytuje i super, super, sprzedawajcie w sumie teraz można, bo on trochę, teraz trochę spadnie. Chcecie, to możecie legendy sprzedać, chociaż jak nie, to nie, wiadomo, ale spoko cena. Eee, I co? No powalone co się w ogóle dzieje. Eee, miałem jeszcze jeden, tak, koniec promocji do Rio, to jest, to jest ciekawe. E, ciekawa sprawa, bo koniec promocji Rio może zakończyć się różnie, tym bardziej, że zobaczcie, wszyscy niby jest info, jeśli skończy się promocja faktycznie tego dnia, to co wtedy? Myślicie, że to wszystko psz, poleci do góry, czy co się stanie? Ja jestem w chuj ciekawy, bo no supply na rynku nie wygląda dużo, ale wiadomo, przez taki czas gry dosyć dużo się tego nakupowało. Eee, jestem po prostu ciekawy, co się stanie po, na rynku po skończeniu promocji. Domyślać się mogę, co się może z niektórymi rzeczami stać, ale nie chcę prawić swoich tez, bo nie jestem tego w stu procentach pewny. Znaczy, mogę powiedzieć, ale na pewno moim zdaniem kapsuła z kandydatami może fajnie zaskoczyć, tak szczerze. Tak mi się wydaje, ale nie chcę nic zapewniać, nie? Więc ta kapsuła może, może coś się fajnego wydarzyć na rynku z nią, jak skończy się promocja, to jest moje zdanie i myślę, że może być tak, że Rio będzie dużym zaskoczeniem. Nawet patrząc na jej wygląd, chociaż niektórzy piszą, że spoko, ale no mi się na przykład nie podoba i mi nie naklejał, ale no rozumiem innych, nie? Więc napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, no i co, jest grubo, nie?